Serwus muzykanci w sto trzydziestym czwartym poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. osiemnasty tydzień roku dwa tysiące dwudziestego piątego się rozpoczął. Biegnę właśnie w lesie i przebiegł właśnie przede mną malutki dzik. Nie wiedziałem, że dziki tak szybko potrafią biegać. Na szczęście był sam. Za mną nikt nie goni. Pamiętam z dzieciństwa, kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo prędko zmyka, albo szybko. Moi drodzy, w sto trzydziestym czwartym poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. Dieta. Dieta na pewno Ci się kojarzy z wyrzeczeniami, z postowaniem, z głodem. Dlatego nie nazywaj tego dietą, może sobie to nazywać świadome odżywianie. Dieta bardzo ważna jest przy grze na akordeonie, bo dlatego Ci się nie chce grać na akordeonie, ponieważ Ci się chce spać, chce Ci się oglądać telewizor, chce Ci się siedzieć, pić kawę i nic więcej. Także zadbaj o to. O tym zawsze mówię na szkoleniach online z nauki gry na akordeonie, o takich pięciu ważnych rzeczach i między innymi właśnie jest o zadbanie o zdrowie. No bo ci się po prostu nie będzie chciało grać na akordeonie. Dodaj oczywiście do tego troszeczkę ruchu, pouciekaj przed dzikami w lesie. Samo bieganie nic nie da. Musisz zmienić odżywianie. Oczywiście na początku, jak jesteś gruby, schudniesz pięć kilo, ale później zaczniesz tyć, bo zaczniesz nabierać mięśni i nie będziesz wiedzieć, o co chodzi. Także wszystko zaczyna się od jedzenia i wszystko się zaczyna jeszcze wcześniej od głowy. Bardzo ważna rzecz, zadbaj o świadomą konsumpcję. Odżywiaj się, a nie żryj. Takie grubsze słowo żryj. Także nie żryj tyle, tylko odżywiaj się. Niech wszystko to, co zjesz, żebyś wiedział, co to ci dostarczy. Także następnym razem, jak będziesz jeść chipsy, to wiedz, jak one bardzo ci szkodzą. I oczywiście dodaj trochę ruchu, idź do lasu, idź na kijki, weź rower, no i graj na akordeonie. Także świadoma konsumpcja, sposób odżywiania.
Czyli też możesz sobie zastąpić zamiast słowo dieta sposób odżywiania. Mam taki sposób odżywiania. Nie jestem na diecie, tylko mam taki sposób odżywiania. Świadoma konsumpcja. Nazwij sobie to, jak ci pasuje, ale chodzi o to, żebyś grał na akordeonie jak najdłużej, żeby ci się chciało. I dzisiaj zapraszam cię o dziewiętnastej trzydzieści na szkolenie dla początkujących, czyli od czego zacząć naukę gry na akordeonie, będąc dorosłą osobą. Akademia Muzykanta kropka p l łamane na live. Zapisz się, jak nie masz jeszcze linku. No i co? No i biegniemy z Belfrem Gofrem po lesie. Nie wiem, czy słyszysz, taki mam dzwoneczek. On w sumie tak cicho dzwoni, ale właśnie odstrasza zwierzynę. Może nie odstrasza, tylko że zwierzyna w lesie wie, że tutaj jestem. Bo najgorsze jest właśnie, jak się najdzie na zwierzynę, a jak ona wie, że ktoś jest, to sama ucieknie. Mam taką nadzieję. Także wszystkiego dobrego. Dowiedz się o jedzeniu. Dzisiaj na szkoleniu troszeczkę też powiem o świadomym jedzeniu, o co chodzi. I wszystkiego dobrego na osiemnasty tydzień roku dwa tysiące dwudziestego piątego.